Choć minęło trzynaście lat, wciąż pamiętam, jak bardzo byłem wściekły, gdy oryginalny, w dodatku kolekcjonerski, Mass Effect odmówił uruchomienia się na moim pececie, bo uznał mnie za potencjalnego złodzieja. Problemy z toksycznymi zabezpieczeniami antypirackimi miało wtedy wielu posiadaczy legalnych gier. I między innymi o tym wam zaraz opowiem. W epoce Steama i innych platform dystrybucji cyfrowej, które przynajmniej częściowo wzięły na siebie rolę D R M-ów i rozpieszczają nas promocjami, a nawet darmówkami, temat zabezpieczeń antypirackich nie rozpala już wyobraźni graczy tak jak kiedyś. Zanim jednak dotarliśmy do tego momentu, powstała masa przeróżnych sposobów na ograniczenie nielegalnego kopiowania. Jest to temat absurdalnie obszerny, dlatego ograniczę się do komputerów jako platformy, na której piractwo zawsze najbardziej dawało się wydawcom we znaki, a przez prehistorię śmignę galopem. Branża gier była wolna od piractwa tylko przez moment, wtedy, gdy pełzała jeszcze w pieluchach. Spokój w czasach pierwszych konsol zapewniały wydawcom wprowadzone w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku kartridże, czyli coś w rodzaju kart pamięci, tylko do odczytu. Zrobienie pirackiego kartridża było po prostu bardzo trudne. Historia zabezpieczeń antypirackich rozpoczęła się więc niedługo po upowszechnieniu komputerów domowych i nośników, które umożliwiały nie tylko odczyt danych, lecz również ich łatwy samodzielny zapis, czyli taśm magnetofonowych i dyskietek. Zachłysnąwszy się łatwością kopiowania softu, ludzie zaczęli beztrosko wymieniać się grami ze znajomymi. Skala zjawiska sprawiła, że wydawcy musieli wykombinować, jak chociażby utrudnić ludziom nieskrępowane piracenie. Dyskietkę dało się przygotować tak, by część zapisanych na niej danych była niemożliwa do powielenia za pomocą zwykłych procedur kopiowania plików. Można było na przykład celowo rozmieścić na niej błędy, bad sektory i wrzucić do gry kod sprawdzający ich obecność. Takich uszkodzonych sektorów nie dało się przenieść wraz z grą na inną dyskietkę, więc ich brak oznaczał nielegalność kopii. Echa wymyślonych wtedy rozwiązań pobrzmiewają zresztą w niektórych zabezpieczeniach płyt C D i D V D z czasów nowożytnych. Rozpoczął się wyścig między twórcami zabezpieczeń i krakerami, czyli specjalistami od ich łamania. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku powstawały kolejne wersje specjalnych programów kopiujących zabezpieczone nośniki dla różnych komputerów ośmio- i szesnastobitowych, aż w końcu dyskietki trafiły na śmietnik historii. Rozpoczęła się epoka napędów optycznych, ale zanim do niej przejdziemy, przyjrzymy się całkowicie innym podejściom do ochrony gier przed piratami. Nieodłącznym elementem czaru tak zwanych starych dobrych czasów było coś, co nazywam sprawdzianami ze znajomości instrukcji, czyli na przykład wprowadź piąte słowo z ósmej linijki na czwartej stronie. Dowodem na legalność gry miał być w takim przypadku nie nośnik, z którego ją uruchamiano, lecz posiadanie dołączonej do niej książeczki. Był to miły gest w kierunku tych, którzy woleli używać kopii zapasowych dyskietek i tych użytkowników pecetów, Amig i Atari S T, którzy odpalali soft z dysków twardych. Przed piraceniem chroniło to jednak jak parasol w czasie bombardowania. To, czy gracz posiada instrukcję, sprawdzić można było na różne sposoby. Najmniej subtelny podałem wcześniej. Gra prosiła o odszukanie i wprowadzenie jakiegoś słowa, kodu lub symbolu z książeczki. Inną taktyką było umieszczenie w podręczniku użytkownika lub innych elementach wrzuconych do pudełka z grą informacji niezbędnych do jej ukończenia. W Pizza Tycoon mogłeś zaprojektować sobie najwspanialszą restaurację w mieście, ale nikt do niej nie zaglądał, jeśli nie miałeś w menu kilku obowiązkowych placków, które komponowało się samodzielnie. Przepisy były oczywiście w instrukcji. King's Quest trzy weryfikował wprawdzie autentyczność dyskietki, ale dodatkowo wymagał przepisywania z książeczki długaśnych zaklęć. W pudełku z Zork Zero znajdował się zwój, bez którego nie dało się kontynuować zabawy, zaś do Indiana Jones and the Last Crusade dołączono niezbędny z tego samego powodu drukowany dziennik, imitujący analogiczny przedmiot z filmu. Problem polegał na tym, że nie dało się sprawdzić, czy instrukcja w posiadaniu użytkownika jest oryginałem dołączonym do gry, czy kopią, a kserokopiarki stawały się coraz popularniejsze. By kserówki wychodziły nieczytelne, wydawcy zaczęli drukować tabele kodów na ciemnym papierze, albo dajmy na to czarną, błyszczącą czcionką na czarnym matowym arkuszu. Tylko co to za zabezpieczenie, jeśli przy odpowiednim uporze można je obejść z użyciem kartki i długopisu? Ciekawym rozwinięciem koncepcji sprawdzianu ze znajomości instrukcji, a przy tym próbą rozwiązania problemu kserokopiarek, były dołączone do garstki gier, głównie z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, tak zwane code wheels. Koło kodowe składało się z kilku, najczęściej dwóch lub trzech, plastikowych albo kartonowych okrągłych elementów o różnej średnicy, spiętych w środku i obracających się względem siebie. W przypadku The Secret of Monkey Island trzeba było ustawić je tak, żeby z dwóch połówek otrzymać pokazaną na ekranie twarz pirata, co pozwalało odczytać w odpowiednim okienku datę, której gra żądała w ramach weryfikacji swej legalności. Oczywiście wystarczyło rozebrać coś takiego, skserować i odpowiednio wyciąć, by uzyskać działającą imitację. Chałupniczymi metodami nie dało się natomiast podrobić tak zwanego lenslocka, czyli najbardziej szalonego zabezpieczenia antypirackiego w historii. Zadebiutował on w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku wraz z grą Elite na Z X Spectrum i był plastikowym ustrojstwem z soczewką, która odpowiednio załamywała światło. Należało przyłożyć go do ekranu, co umożliwiało odczytanie specjalnie zniekształconego kodu wyświetlonego przez grę. Każda produkcja zabezpieczona lenslockiem miała własną, nieco zmienioną soczewkę. System ten był dla krakerów śmiesznie łatwy do obejścia, utrudniał zaś życie posiadaczom legalnych kopii. Do części nakładu Elite dołączono niewłaściwe soczewki, co sprawiło, że pechowcy siedzieli przed ekranami, kombinując, jak odczytać cholerny kod. Szczęścia nie mieli również ci, którzy podłączali komputery do telewizorów lub monitorów zbyt dużych, zbyt małych lub wyświetlających niewystarczająco ostry obraz. Pomysł był w zasadzie niezły, ale wykonanie fatalne. Nie dziwi więc fakt, że gry, do których dołączono to nieszczęście, da się policzyć na palcach obu rąk. Omówiwszy to niepraktyczne dziwadełko, zostawiamy za sobą branżową prehistorię i średniowiecze. Przed nami era lasera.
Mniej więcej w połowie lat dziewięćdziesiątych dyskietki musiały uznać wyższość płyt C D. Branża zachłysnęła się możliwościami, jakie dawał kompakt. Na dyskietce trzy i pół cala mieściło się standardowo niecałe półtora megabajta, a płyta oferowała oszałamiającą wówczas pojemność około siedmiuset megabajtów. Oznaczało to, że gry mogą być większe, bardziej rozbudowane, piękniejsze, wzbogacane filmami. Napędy optyczne, a zwłaszcza nagrywarki, były początkowo horrendalnie drogie, ale z czasem staniały i trafiły do domów. Ich upowszechnienie spowodowało nową eksplozję piractwa, bo można było szybko i łatwo kopiować duże ilości danych. Na giełdach pojawiły się nie tylko nielegalne wersje gier całodyskowych, lecz również składanki mieszczące na jednej płytce kilka produkcji, czasem wykastrowanych z przerywników filmowych dla zmniejszenia rozmiarów. Wydawcy gier próbowali sobie z tym radzić na różne sposoby. Jednym z nich było zastosowanie klucza produktu. Podczas instalacji lub przed uruchomieniem gry należało wprowadzić ciąg znaków podanych na odwrocie instrukcji, na pudełku płyty lub na niej samej. Wprawdzie nic nie stało na przeszkodzie, by na jeden prawidłowy klucz zainstalować dowolną liczbę pirackich kopii, ale uniemożliwiało to zabawę w sieci. Przekonali się o tym na przykład posiadacze nielegalnego StarCrafta lub Diablo, którym zamarzyło się połączenie z Battle kropka netem. Serwer wpuszczał na jeden klucz tylko jedną osobę. Jak już wspomniałem, w przypadku płyt stosowano również sztuczki podobne do tych z dyskietek. Umieszczano na krążkach błędy, ukrywano pliki lub zapisywano nieprawdziwe informacje o ich rozmiarach, by przy próbie kopiowania oprogramowanie powiedziało: sorry, ale gigabajta danych to ja ci na C D nie upchnę. Poskutkowało to oczywiście pojawieniem się softu do nagrywania, który radził sobie z takimi prostymi zabezpieczeniami. Potrzebne było coś mocniejszego i na scenę wkroczyły specjalistyczne rozwiązania sprzętowo-programowe: SafeDisc, SECURE ROM i StarForce. Wprowadzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku SafeDisc opierał się na podpisie cyfrowym nadawanym płycie w procesie produkcji. Jeżeli podpis został odnaleziony, program był odszyfrowywany i uruchamiany. Zanim SafeDisc przeszedł na emeryturę w dwa tysiące dziewiątym roku, doczekał się kilku coraz mocniejszych wersji rozszerzających wachlarz zabezpieczeń między innymi o tak zwane słabe sektory, które dało się odczytać, ale większość domowych nagrywarek miała problemy z poprawnym zapisaniem ich podczas kopiowania. SafeDisc nie był wielkim problemem dla krakerów i stopniowo usuwał się w cień coraz skuteczniejszego SecuROMu. Ten ostatni opracowany został przez Sony pod koniec lat dziewięćdziesiątych, ale na znaczeniu zyskał jakieś dziesięć lat później. Jego bardziej rozwinięta forma opierała się z grubsza na indywidualnych kluczach umieszczanych na płytach w tak zwanych subkanałach, czyli obszarze nośnika służącym do przechowywania informacji na przykład o czasie trwania utworów w przypadku płyt audio. Klucza tego nie dało się przenieść na kopię zwykłą nagrywarką. Jeśli uruchamiana gra go znalazła, wykorzystywała go do odszyfrowania swoich danych. Oczywiście w rzeczywistości było to wszystko o wiele bardziej skomplikowane, a w kolejnych wersjach SecuROMu zagęszczano i udoskonalano zasieki. Rosyjskiego StarForce'a zaczęto używać w grach w dwa tysiące trzecim roku. Był najbardziej zaawansowany z całej trójki, najeżony całym szeregiem trudnych do obejścia pułapek, a przez to niesamowicie skuteczny. Zabezpieczony nim Splinter Cell Chaos Theory złamany został dopiero czterysta dwadzieścia dwa dni po premierze.
StarForce znienawidzony został jednak nie tylko przez piratów, bo swoją bezprecedensową efektywność zawdzięczał smrodliwym metodom działania. Instalował na komputerze swoje sterowniki, często bez wiedzy użytkownika, i otrzymywał niepokojąco duży zakres uprawnień, włącznie z dostępem do jądra, czyli wbrew nazwie serca systemu. Co więcej, niektórzy użytkownicy zgłaszali po instalacji StarForce'a problemy z Windowsem. Blue screeny, restarty czy niemożliwość odtwarzania płyt z muzyką. Nie odinstalowywał się on zresztą wraz z grą, a usunięcie jego pozostałości było trudne. W końcu powstało nawet do tego specjalne narzędzie. Przez to wszystko stawiano go na równi z malwarem, czyli z niepożądanym, szkodliwym oprogramowaniem. A to nie koniec. Jeżeli miałeś w komputerze dwa napędy optyczne, jeden trzeba było fizycznie odłączyć, inaczej chroniona StarForce'em gra się nie uruchamiała. Rosyjskie zabezpieczenie było powszechnie znienawidzone i nawoływano do bojkotowania gier, w których było zaszyte. W wyniku protestów użytkowników w dwa tysiące szóstym roku zrezygnował z niego Ubisoft. Inwazyjność wytykano także SecuROMowi, który dopiero w bardzo późnej wersji doczekał się możliwości usunięcia z Windowsa oficjalnym narzędziem. Zresztą rozwiązania tego rodzaju na różne sposoby zatruwały życie nie tylko piratom, lecz także posiadaczom legalnych egzemplarzy gier wydanych na C D lub D V D. Żeby zagrać, trzeba było włożyć płytę. Nie dało się zrobić jej kopii zapasowej, co wytykano jako pogwałcenie praw nabywcy. Zabezpieczenie mogło wywoływać alarmy oprogramowania antywirusowego, okazać się niekompatybilne z określonym modelem napędu optycznego albo pogryźć się z jakimś innym programem. Mój problem z Mass Effectem, o którym wspomniałem na początku, wynikł z tego, że SecuROM wykrył w systemie wirtualny napęd D V D zainstalowany wraz z softem do nagrywarki. Z kolei Cold Fear strzeżony był przez SafeDiska tak zazdrośnie, że po prostu nie chciał się uruchamiać wielu nabywcom i to bez konkretnej przyczyny. Ubisoft ostatecznie udostępnił im nową wersję pliku exe gry, pozbawioną zabezpieczenia i podejrzanie podobną do cracka, czyli pliku złamanego przez piratów i wrzuconego do sieci. Internet sprawił, że rozpowszechnianie i zdobywanie nielegalnych kopii gier stało się śmiesznie łatwe, ale jednocześnie podsunął wydawcom nowe możliwości przeciwdziałania temu procederowi. Niestety również mało przyjazne dla użytkowników, szczególnie na początku. Pierwszym głośnym przypadkiem zabezpieczenia gry z użyciem sieci było przypisanie wydanego w dwa tysiące czwartym roku Half-Life'a dwa do konta w internetowej usłudze Steam. Podniosły się krzyki. Dlaczego nawet kampania singlowa wymaga łącza internetowego? To był jednak tylko przedsmak atrakcji, które przyniosła graczom nowa wersja SecuROMu. Zakosztować ich mogli ci, którzy kupili w dwa tysiące siódmym roku BioShocka. Pod koniec instalacji trzeba było aktywować grę przez internet, ewentualnie przez telefon, a jeden jej egzemplarz można było zalegalizować tylko dwa razy, o czym nie poinformowano na pudełku. Co gorsza, trzeba było autoryzować produkt osobno dla każdego użytkownika Windowsa na danym komputerze. Wymiana podzespołów peceta albo reinstalacja systemu mogła oznaczać konieczność ponownej aktywacji, a odinstalowanie gry nie odnawiało limitu. Jeżeli się go wyczerpało, należało zadzwonić do centrum obsługi klienta dostępnego tylko pod amerykańskim numerem telefonu W dodatku wydrukowanym w instrukcji z błędem. W odpowiedzi na piętrzące się problemy Activision najpierw podniosło limit instalacji do pięciu, następnie udostępniło narzędzie służące do wyrejestrowywania gry przy jej odinstalowywaniu, a ostatecznie w ogóle zniosło ograniczenie liczby aktywacji w czerwcu dwa tysiące ósmego roku. Z afery z BioShockiem wniosków nie wyciągnęło Electronic Arts, które w dwa tysiące ósmym roku wydało dwa wielkie hity korzystające z tego samego zabezpieczenia. Pecetowego Mass Effecta, o którym już wspominałem, oraz Spora. Sytuacja była podobna. Żadnego ostrzeżenia na pudełku, tylko trzy aktywacje, brak możliwości samodzielnego ich odzyskiwania, konieczność proszenia przez telefon o zwiększenie limitu, zaśmiecanie systemu komponentami SecuROMu. Wściekłość nabywców miała kilka znaczących skutków. Po pierwsze, Spore był najczęściej piraconą grą dwa tysiące ósmego roku, pobraną z torrentów milion siedemset tysięcy razy. Analitycy przypisywali ten fakt właśnie niechęci do nieprzyjemnego zabezpieczenia. Żeby było śmieszniej, skrakowana gra pojawiła się w sieci jeszcze przed premierą sklepową. Po drugie, z powodu toksyczności SecuROMu złożono pozew zbiorowy przeciwko Electronic Arts. Po trzecie, trzy miesiące później firma podniosła limit autoryzacji do pięciu i udostępniła narzędzie do wyrejestrowywania produktów. Z aktywacji internetowej korzystali też inni duzi wydawcy, w tym Atari i Ubisoft. Ta druga korporacja wyszła też z nowym pomysłem. Aby grać na przykład w pecetowego Assassin's Creed dwa z dwa tysiące dziesiątego roku, trzeba było mieć ciągłe, stabilne połączenie z serwerami platformy Uplay, z którymi gra nieustannie wymieniała dane. Zabezpieczenie okazało się dosyć skuteczne. W pełni funkcjonalna kopia tej produkcji pojawiła się na torrentach dopiero półtora miesiąca po premierze, co zapewniło wydawcy spokój w kluczowym dla sprzedaży okresie. Niestety, po drodze pojawiły się problemy techniczne, na przykład wywołana atakami hakerskimi awaria serwerów Uplay, która na jakiś czas uniemożliwiła uruchamianie legalnych egzemplarzy gry. Zerwanie połączenia podczas zabawy skutkowało natomiast utratą postępów od ostatniego punktu zapisu. Z pomocą przyszli legalnym użytkownikom krakerzy, którzy wykarczowali z gry uciążliwy D R M na kilka miesięcy przed tym, jak zrobił to oficjalnie Ubisoft. Z podobnymi problemami zmagały się też oczywiście inne produkcje wymagające stałego połączenia z serwerami. Pamiętnym przypadkiem było Diablo trzy ze swoim errorem trzydzieści siedem, czyli niemożliwością zalogowania się do przeciążonego Battle kropka netu oraz zdarzającymi się nawet w rozgrywce singlowej lagami. Pomimo krytyki regularnie spadającej na taki sposób zabezpieczenia gier, Activision konsekwentnie się go trzyma, o czym przekonali się niedawno choćby nabywcy pecetowego Crasha Bandicoota cztery. Zanim się pożegnamy, rzucę jeszcze ostatnie, ale bardzo ważne hasło. Denuvo. Gdy we wrześniu dwa tysiące czternastego roku E A wydało FIFA piętnaście, poruszenie w internecie wywołał fakt, że crack do niej nie pojawił się natychmiast. Mijały kolejne tygodnie, a pirackiej wersji wciąż nie było. Jak się okazało, powodem był zaimplementowany wtedy po raz pierwszy system Denuvo Anti-Tamper, opracowany przez austriacką firmę Denuvo Software Solutions. Nie było to samodzielne zabezpieczenie antypirackie, lecz dodatkowy system szyfrujący pliki gry, a przez to utrudniający złamanie jej. Jak się okazało, zaskakująco skuteczny. Kolejnymi grami wykorzystującymi To rozwiązanie były polskie Lords of the Fallen, które opierało się krakerom aż dwieście siedemdziesiąt jeden dni, i Dragon Age Inquisition, które wytrzymało jednak niecały miesiąc, stając się pierwszą produkcją z Denuvo, która ugięła się przed piratami. Początkowo crack do Inquisition był wprawdzie niedoskonały, bo niestabilny, ale oto na pancerzu nowego wroga pojawiło się pierwsze pęknięcie. Niektórym wydawało się wtedy, że jest właściwie pozamiatane, bo teraz to już pójdzie. No więc nie poszło, a przynajmniej nie tak sprawnie, jak przewidywano. Wybuchła wojna pomiędzy krakerami a Denuvo. Niektóre gry opierały się piratom dłużej, jak na przykład Far Cry Primal złamany dopiero po dziesięciu miesiącach, inne krócej, jak Watch Dogs dwa, które wytrzymało cztery miesiące. Zależało to od konkretnego przypadku, ale ogólnie Denuvo dało krakerom niezły wycisk. Chińska grupa, która odniosła pierwsze zwycięstwo, pokonując zabezpieczenie w Dragon Age Inquisition, połamała sobie zęby na Just Cause trzy. Jej członkini ogłosiła wtedy, a był to początek dwa tysiące szesnastego roku, że kres piractwa nadejdzie w ciągu dwóch lat, bo krakerzy nie nadążą za tempem rozwoju technologii szyfrujących. Do walki z Denuvo włączyły się jednak kolejne grupy, a pokonanie zabezpieczenia stało się dla niektórych sprawą honoru. Pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku szala zaczęła przechylać się na korzyść krakerów, którzy wypuszczali nielegalne kopie nowości nawet w ciągu godzin od premiery. Odpowiedzią Austriaków była oczywiście nowa wersja Denuvo, przez którą piratom znowu zrzedły miny. Zadebiutowała w Assassin's Creed Origins, ale jako pierwsze skrakowano po siedemdziesięciu pięciu dniach Sonic Forces. W lipcu dwa tysiące osiemnastego roku Bułgar Voxy zaczął seryjnie łamać tak zabezpieczone gry, co skończyło się szybkim aresztowaniem go przez policję na wniosek Denuvo Software Solutions. W tle trwających do dziś zmagań krakerów z kolejnymi odsłonami tego systemu przewijały się zarzuty o to, że ma on niekorzystny wpływ na wydajność produkcji, które chroni. Najwyraźniej zależne jest to od tytułu i wersji zabezpieczenia, bo niektóre testy potwierdzały te oskarżenia, a inne je obalały. Wizja chińskiej krakerki o końcu piractwa nie ziściła się. Zresztą sami twórcy Denuvo stwierdzili kiedyś, że ich produkt jest trudny do złamania, a nie całkowicie na to odporny. Kto wie, może kiedyś ktoś opracuje rozwiązanie, które sprawi, że piraci zamiast bandery z czaszką wywieszą białą flagę. Ale historia uczy, że nie należy stawiać na to pieniędzy. Więcej ciekawych informacji o historii branży gier znajdziecie w magazynie C D Action. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem.